Największym zagrożeniem dla współczesnego człowieka są gwałtowne zmiany klimatyczne, a największym wyzwaniem dla nas wszystkich jest podjęcie wspólnych działań mających na celu ich zatrzymanie. Postanowiliśmy pokazać nasze pomysły na zieloną, przyjazną mieszkańcom dzielnicę Warszawy i zbudowaliśmy w grze EcoCraft Zieloną Ochotę, realizując projekt Ciepło dla Miast. Modernizowany obszar wyznaczają ulice Węgierska, Białobrzeska, Sękocińska i Kaliska. Przeważa na nim zabudowa wielorodzinna z wewnętrznymi podwórkami zamienionymi najczęściej na parkingi samochodowe, z wąskimi ulicami oraz starymi, zaniedbanymi i niezbyt licznie występującymi drzewami. Projektowanie zaczęliśmy od poprawy czystości powietrza. Nie można mówić o dobrym samopoczuciu, jeśli na co dzień mieszkańcy oddychają zanieczyszczonym powietrzem i boją się otwierać okna z powodu smogu. W tym celu większość budynków obsadziliśmy pnączami, które stanowią ważny element dekoracyjny, poprawiający samopoczucie, żywą, piękną, zieloną przestrzeń. Zielone ściany oczyszczają również powietrze, tłumią hałas, pozwalają na lepszą izolację budynków. Odnowiliśmy elewację większości budynków, malując ściany specjalnymi farbami pochłaniającymi smog i mającymi właściwości termoizolacyjne. Użyliśmy farb tylko w jasnych kolorach, pamiętając, że jasne powierzchnie znacznie mniej się nagrzewają, co sprawia, że latem temperatura w takich budynkach będzie o kilka stopni niższa. Podobnie z nawierzchnią ulic i chodników. Spróchniałe drzewa wymieniliśmy na nowe. Wysadziliśmy dużo nowych drzew, przede wszystkim owocowych, takich jak kasztany, orzechy, grusze i śliwy. Drzewa owocowe przynoszą takie same korzyści, co pozostałe gatunki, czyli wytwarzają tlen i oczyszczają powietrze z pyłów, zapewniają cień i tłumią hałas, sprzyjają bioróżnorodności, są schronieniem dla ptaków i owadów. W owocach zaś gromadzi się najmniej szkodliwych substancji, można więc je zbierać, jeść i przetwarzać. Wszystkie podwórka zamieniliśmy w oazy zieleni. Tworzą one przyjazne środowisko dla naszych płuc i oczu oraz mikroklimat dla owadów i pszczół. Nie zapomnieliśmy o zbiornikach na wodę deszczową, którą będziemy wykorzystywać do podlewania licznej roślinności. Dachy budynków zamieniliśmy w osiedlowe elektrownie zasilające pompy wodne, oświetlenie ulic, parków, podwórek, klatek schodowych oraz innych obiektów wspólnych. Nadmiar zgromadzonej energii mieszkańcy będą mogli używać w swoich mieszkaniach czy lokalach usługowych. Ulice Barska i Jotejki, równoległe do ulic Węgierskiej i Sękocińskiej, dzielą teren budowy na trzy części. Postanowiliśmy wykorzystać ten naturalny podział na integrację wspólnotową ekologicznie i ekonomicznie. Przy ulicy Węgierskiej znajdują się dwa kompleksy mieszkaniowe. Połączyliśmy je pomostem, na którym znajdują się panele fotowoltaiczne przekształcające światło słoneczne w energię elektryczną oraz system odprowadzania wody deszczowej. Panele fotowoltaiczne zainstalowaliśmy również na drugim dachu pierwszego osiedla. Otrzymywana z tych dwóch źródeł energia z pewnością zaspokoi potrzeby obu osiedli. Dach drugiego zespołu budynków zajmuje zielona łąka, obsiana trawami, ziołami i różnorodnymi kwiatami. Są tu altanki porośnięte roślinami, stoliczki, liczne ławeczki, akwaria z roślinami wodnymi, a nawet plac zabaw dla piesków. Całość otoczona żywopłotem. Okazuje się, że w dużych miastach żywopłoty skuteczniej niż drzewa oczyszczają powietrze. Otwarty dziedziniec osiedla, który był asfaltowym parkingiem, zastąpiliśmy ekologicznym parkingiem zielonym, który nie tylko wprowadzi więcej zieleni do przestrzeni osiedla, ale przede wszystkim będzie naturalnym odpływem wody opadowej i dodatkowym nawodnieniem roślin. Zamknięty dziedziniec sąsiedniego osiedla jest typowo wypoczynkowy, którego centralną część zajmuje mini park, trochę w stylu francuskim, z równo przystrzyżonymi trawnikami, żywopłotami i wyznaczonymi alejkami spacerowymi. Znajduje się tu duży plac zabaw dla dzieci, ścieżka rowerowa. Duże powierzchnie połączonych dachowych ogrodów zachęcają do spacerów. Ogród drugiego osiedla to kwietna łąka. Dla amatorów ogrodnictwa jest tu szklarnia, a znajdująca się obok oranżeria będzie całorocznym miejscem spotkań towarzyskich, w której wśród zieleni można porozmawiać, wypić herbatę lub smakować owoce czy miody z dachowych upraw. Zadaszoną przestrzeń między osiedlami przeznaczyliśmy na ekobazarek ze zdrową żywnością, warzywami, owocami, kwiatami i różnymi roślinami domowymi. Na placu będzie można organizować również okolicznościowe targi, kiermasze czy festyny. Cały teren jest oświetlony lampami energooszczędnymi, ma wyznaczone przejścia oraz miejsca do siedzenia. Osiedla od strony ulic otoczyliśmy pasami zieleni. W części środkowej projektowanego terenu znajduje się szpital i sąsiadujący z nim park. Obecnie cały dziedziniec szpitala jest asfaltowym parkingiem dla personelu i pacjentów. Hałas, kurz i powietrze zanieczyszczone spalinami źle wpływają na jakość pracy i samopoczucie chorych. W naszej wizji proponujemy zielony dziedziniec z ograniczoną liczbą miejsc parkingowych. Zastosowaliśmy dwa rozwiązania. Zielony parking odkryty dla personelu i pacjentów oraz przy wejściu głównym parking tradycyjny otwartej nawierzchni, np. z kostki betonowej. Chcąc w znacznym stopniu ograniczyć uciążliwości parkingu Zaplanowaliśmy nad nim wiaduktowy ogród z roślinami oczyszczającymi powietrze ze spalin. Nasze rozwiązanie poprawi również estetykę krajobrazową. Podobne ogrody, łąki kwiatowe założyliśmy na dachach wszystkich niskich budynków. Szpitale są budynkami o największym zużyciu energii, stąd na większości dachów zamontowaliśmy panele fotowoltaiczne, które w dużym stopniu pokryją zapotrzebowanie całego obiektu. Nadmiar energii pozyskiwanej w miesiącach letnich powinien być magazynowany do użycia w miesiącach jesienno-zimowych. Pomalowanie ścian budynków farbami pochłaniającymi smog i stanowiącymi warstwę termoizolacyjną obniży zapotrzebowanie na energię, wpłynie na wyrównanie temperatur wewnątrz budynku, zmniejszy hałas i oczyści powietrze. Poprawi się komfort pracy i leczenia. Na dachu jednego skrzydła szpitala oraz budynku mieszkalnego do niego przyległego stworzyliśmy zielony ogród z bogatą roślinnością, ozdobiony wytwarzającymi przyjemny nastrój i poprawiającymi wilgotność akwariami z wodnymi roślinami. Są tu liczne miejsca do siedzenia, altanki, domki dla ptaków i owadów. Całość oświetlona energooszczędnymi lampami. Z ogrodu będą mogli korzystać pacjenci, goście, personel oraz mieszkańcy kamienicy. Teren wokół budynku mieszkalnego uporządkowaliśmy i zamieniliśmy w mały park z placem zabaw dla dzieci. Wygospodarowaliśmy również miejsce na lądowisko dla śmigłowców ratowniczych. Celem modernizacji sąsiadującego ze szpitalem parku było stworzenie miejsc zarówno do wypoczynku, jak i rekreacji. Na skraju parku od ulicy Barskiej znajdują się duży zbiornik na wodę deszczową, magazyn energii oraz źródełko wody oligoceńskiej. Punkt centralny parku ma charakter typowo wypoczynkowy. Pośród drzew płynie rzeczka, nawilżająca i schładzająca powietrze. Zasilana jest ze zbiornika na deszczówkę pompami z automatyczną instalacją monitorującą i dostarczającą wodę. Szum wody, cień rozłożystych koron drzew przyniosą ulgę i ukojenie od upałów. W pobliżu rzeczki zbudowaliśmy plac zabaw dla dzieci i plac dla naszych czworonogów z możliwością tresury. Części zewnętrzne parku mają charakter sportowy. Po jednej stronie niewielkie boisko z trybunami do piłki nożnej, po przeciwnej boisko do piłki siatkowej. Żeby ułatwić korzystanie z parku osobom niepełnosprawnym, wygospodarowaliśmy miejsca na małe parkingi. Sąsiadujące z parkiem budynki mieszkalne obsadziliśmy pnączami. Po drugiej stronie ulicy Jotejki znajduje się długi zespół budynków mieszkalnych z zamkniętym wewnętrznym dziedzińcem. Tu również postawiliśmy na efektywność energetyczną. W tym celu większość dachów pokryliśmy panelami fotowoltaicznymi zamieniającymi energię słoneczną na elektryczną lub cieplną. Ściany budynków odnowiliśmy i pomalowaliśmy farbami stanowiącymi warstwę termoizolacyjną oraz pochłaniającymi smog. Budynki obsadziliśmy pnączami, które tłumią hałas, regulują temperaturę wewnątrz oraz poprawiają estetykę krajobrazu. Na jednym z dachów zbudowaliśmy ogród. Długi zamknięty dziedziniec zamieniliśmy w zieloną oazę z kwietnymi łąkami, licznymi drzewami. Niskie żywopłoty wyznaczają ścieżki spacerowe. Jedna część podwórza ma charakter wypoczynkowo-rekreacyjny. Znajdują się tam akwaria z roślinami wodnymi i ogródek kwiatowy do uprawy dla mieszkańców i tężnia, która będzie pełnić rolę miejskiego inhalatora, czyli orzeźwi w upały, poprawi nastrój, pomoże osobom z alergiami, schorzeniami dróg oddechowych, będzie fajnym miejscem na spotkania z doskonałym mikroklimatem. Pamiętaliśmy o aktywności fizycznej mieszkańców. Stworzyliśmy mini siłownię, mały plac zabaw dla dzieci oraz plac dla piesków z możliwością tresury. W celu zapewnienia większego komfortu mieszkańcom osiedla zaprojektowaliśmy chodnik pochłaniający smog. Wszystkie nasze zaproponowane rozwiązania stwarzają warunki do lepszego życia i pracy.